Ja bym chciał poprosić teraz wszystkich prelegentów, którzy zostali na środek, żeby podziękować raz jeszcze. Ja wiem, że niektórzy już musieli pojechać, natomiast jeśli są prelegenci, zapraszam na środek, żebyśmy przypomnieli sobie i podziękowali, bo tak naprawdę kto jest najważniejszy na konferencji? Uczestnicy. A w drugiej kolejności catering. A w trzeciej prelegenci.
Integracja.
Dlatego wielkie brawa dla prelegentów, którzy się przygotowali. Zapraszamy.
Mnie się podobało przede wszystkim, że był mismasz, ale taki pozytywny, czyli było bardzo różnych ciekawych tematów i ja widziałem tak w rozmowach właśnie kuluarowych, że ktoś mówi o na przykład psychologia, o technika i wszystko razem wymieszane i dlatego mi się wydaje, że wszyscy jesteśmy zadowoleni, bo każdy znalazł coś ciekawego i nowego, przede wszystkim nowego.
To ja coś tak, do... Nie, no ja się cieszę, że znowu się miałem okazję z wami spotkać. Z niektórymi po raz kolejny, a niektórych na nowo. Także to jest dla mnie zawsze największa radość i, i, i z tego się najbardziej cieszę.
E, te pół dnia, które miałam okazję z wami spędzić, było bardzo przyjemne, bardzo miło było was poznać i najważniejsi są uczestnicy. Bardzo dziękuję.
No ja się mogę chyba tylko podpisać pod przedmówcami. Nic, nic dodać, nic ująć.
Ja dziękuję za zaproszenie przede wszystkim, pierwszy raz. Fajnie, że miałem okazję podzielić się w sumie ciekawym tematem i że trochę udało mi się wsadzić kij w mrowisko, mam nadzieję, że może jakieś fajne dyskusje z tego się jeszcze urodzą. I co, widzimy się za rok.
Też dziękuję za zaproszenie. Była to chyba pierwsza od lat konferencja polska, na której byłem i która była merytoryczna. Bo większość konferencji to jest jakieś opowiadanie bajek i potem chlanie wody. A to było, a to było spoko. Generalnie zawsze jeździłem na zagraniczne, to jestem byłem naprawdę miło zaskoczony i dziękuję za zaproszenie.
Różne konferencje, różni ludzie, pieczeniarze, gaduły i tak dalej. Tu jest o tyle ciekawie, tu jest o tyle ciekawie, przychodzą ludzie konkretni. Żałuję, że wziąłem mało swoich konstruktorów. No wiecie, to jest tak, siedzi nad robotą tutaj tego, a tu by patrzył tak dookoła, jak inni robią. I ten szerokiego <laughs> spojrzenia życzę tej konferencji z tym razem. Im szerzej spojrzą, tym lepiej. Dobrze powstał we Wrocławiu i ten Wrocław z tym E M C cały czas jest związany i się rozwija. Przecież w Wrocławiu się rozpoczęły konferencje E M C-owe, Wrocław, Genewa i tak dalej, dalej to idzie, że tak powiem. Także trzymajmy tą linię.
Dziękujemy.
Faktycznie to, co tutaj padło ze sceny, ta konferencja ma pokazać szerszy horyzont trochę, że to nie jest tylko biurko, to nie jest tylko P C B, to nie jest tylko E M C, to nie jest tylko safety, <laughs> ale, ale dużo szerzej.
Chyba ci gdzieś podesła. Dobra, jasne.
Mam nadzieję, że ta inspiracja też, którą dostarczyliśmy, częściowo wiedza, ja już widzę, że za kilka osób słyszałem, że było, zostało zainspirowane chociażby eksperymentem Grześka i sobie myślą, kurde, czemu ja nie mogę zrobić pięciu takich płytek i sobie przemierzyć, nie?
Dobra, to niech się
Bo nie ma na to nigdy czasu, ale być może taki argument, że wtedy będziemy wiedzieli, jak to kosztowo ująć, to jest inna rozmowa z managementem, jeśli przychodzimy i mówimy, tak, wiemy, że to, że to kosztuje, aniżeli tylko mówimy o ograniczeniach e, takich typowo technicznych. Plan, plany, marzenia, wizje, staramy się je realizować, dowozić. Jak wszystko pozwoli, widzimy się za rok, prawie o tej samej porze, dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego maja, na kolejnej konferencji. Za tydzień, za tydzień tylko, że za tydzień i rok. <laughs> I z tego miejsca raz jeszcze dziękuję, bo, że chciało wam się przyjechać, bo to nie jest łatwe wyrwać się z projektów, bo pewnie już myślimy sobie, robią się zaległości, nie? Natomiast ja jestem przekonany, że ta wiedza zostanie z nami na lata, a to, co już padło wielokrotnie z tej sceny, najważniejsi są ludzie, ich kompetencje, energia, entuzjazm i jeszcze odrobinę pasji, którą mamy w sobie. Myślę, że to będzie sprzyjało <laughs> rozwojowi. Co? Brawa dla was. Kończymy. Dziękuję.